Jak najlepiej rozpocząć współpracę? Dlaczego warto z nami współpracować? Jesteśmy nowoczesną międzynarodową firmą produkcyjną. W naszych produktach łączymy najnowsze technologie produkcji z doświadczeniem zdobytym w pracy z maszynami różnego typu. Dostosowane do potrzeb produkty, unikatowa oferta i ciekawe rozwiązania powodują, że warto zostać partnerem handlowym Atrin. Naszym atutem są czytelne zasady współpracy, jasna polityka cenowa i atrakcyjna oferta. Handlowiec Atrin to nie tylko sprzedawca, to nasz partner w biznesie. Dlatego warto już dziś rozpocząć z nami współpracę. Naszym partnerom zapewniamy atrakcyjne ceny na cały asortyment, unikatowe rozwiązania, atrakcyjny program rabatowy, wsparcie reklamowe, wygodne formy współpracy. Już dziś zostań naszym partnerem i rozpocznij z nami współpracę. Ten specjalnie zaprojektowany pakiet zawiera pełny przegląd naszej oferty w jednym opakowaniu. Dajemy możliwość wypróbowania naszych profesjonalnych preparatów bez ryzyka i jakichkolwiek zobowiązań. Zestaw startowy zawiera walizkę Emergency Case z 10 produktami w aerozolach, walizkę Store Case z 6 kartuszami, 6 zestawów Multipack w różnych wersjach, smar Chain Max w opakowaniu Maxi 600 ml i uchwytem Spray Holder, cennik detaliczny i hurtowy, certyfikaty bezpieczeństwa produktów z serii Food Safety, katalogi Atrin. Do każdego zestawu dołączony jest wyjątkowy prezent – gra Poker Deluxe Hold z planszą i żetonami. Pakiet dobraliśmy tak, żeby sprawdził się zarówno w standardowym wykorzystaniu, jak i w specjalnych warunkach. Łącznie w zestawie znajduje się 35 aerozoli różnego typu, w tym aż 7 ze smarami do łańcuchów z uchwytem Spray Holder, 6 kartuszy, dwie walizki, które można dowolnie wyposażyć. Smar Chain Max w opakowaniu Maxi 600 ml i uchwytem Spray Holder, cennik detaliczny i hurtowy, certyfikaty bezpieczeństwa produktów z serii Food Safety, katalogi Atrin. Do każdego zestawu dołączony jest wyjątkowy prezent – gra Poker Deluxe Hold z planszą i żetonami. Pakiet dobraliśmy tak, żeby sprawdził się zarówno w standardowym wykorzystaniu, jak i w specjalnych warunkach. Łącznie w zestawie znajduje się 35 aerozoli różnego typu, w tym aż 7 ze smarami do łańcuchów z uchwytem Spray Holder, 6 kartuszy, dwie walizki, które można dowolnie wyposażyć.
Pakiet startowy przeznaczony jest wyłącznie dla klientów, którzy rozpoczynają z nami współpracę. Cena produktów w zestawie jest wyjątkowo atrakcyjna i znacznie niższa niż przy zamawianiu poszczególnych preparatów. Kupując zestaw, nasz partner otrzymuje komplet odpowiednio dobranych środków, które może samodzielnie przetestować lub zaoferować klientowi. Każdy z produktów z pewnością znajdzie zastosowanie. Nasz zestaw to zero zobowiązań, kompleksowa oferta dla klienta. Wysoka jakość, brak jakiegokolwiek ryzyka oraz najlepsza cena. Daje możliwość wypróbowania większości produktów Atrin ze wszystkich grup asortymentowych. Kup pakiet startowy, na pewno na nim nie stracisz. Zostań partnerem Atrin.